Roksana Węgiel to artystka, która z każdego projektu wydaje się czerpać nieskończone pokłady energii, a jej kariera nabiera coraz większego rozmachu. Już od kilku miesięcy intensywnie pracuje nad trasą koncertową Break Tour dwa tysiące dwadzieścia pięć, która obejmie dziewięć występów na terenie całej Polski. Pierwszy koncert odbył się dwudziestego drugiego marca w Szczecinie i, jak można było zauważyć w opublikowanych nagraniach, był to wydarzenie pełne emocji, nie tylko dla samej wokalistki, ale także dla jej najbliższych, w tym męża Kevina Mgleja. Kevin Mglej, producent muzyczny, zaskoczył swoich fanów nie tylko obecnością wśród licznej publiczności, ale również żywiołowym wsparciem, jakie okazywał Roksanie podczas występu. Na nagraniach z koncertu można dostrzec jego entuzjazm, a jeden z uczestników zdecydował się uchwycić na wideo moment, w którym Kevin szaleje na jednym z balkonów, prawdopodobnie bardziej podekscytowany niż sama wokalistka. Tak wielkie zaangażowanie partnera Roksany wzbudziło zachwyt wśród jej fanek, które w komentarzach dzieliły się swoimi refleksjami na temat wsparcia, jakie okazuje jej mąż. Nie można nie wspomnieć, że Roksana i Kevin są jedną z najgorętszych par w polskim show-biznesie. Oboje spędzają dużo czasu razem, a niedawno z okazji walentynek wybrali się w romantyczną podróż do Barcelony, gdzie Roxy mogła naładować akumulatory przed nadchodzącą trasą koncertową. Warto zaznaczyć, że podczas tego wyjazdu Kevin podjął się sportowego wyzwania i wystartował w półmaratonie, co tylko podkreśla jego determinację w dążeniu do zdrowego stylu życia. Wraz z rozpoczęciem wiosny Roxy wyruszyła w trasę koncertową, a wśród jej pierwszych fanów znalazł się oczywiście jej partner. Warto podkreślić, że nie tylko Roksana, ale także Kevin przeszedł w ostatnich miesiącach znaczącą metamorfozę, zrzucając ponad czterdzieści kilogramów. W wywiadzie, który udzielił Pudelka, tłumaczył, że kluczowym elementem jego przemiany była zmiana nawyków żywieniowych oraz regularna aktywność fizyczna. Staramy się jeść pełnowartościowe i naturalne produkty odpowiednio zbilansowane do naszego zapotrzebowania, mówił. Roksana nie kryła dumy z osiągnięć swojego męża, podkreślając, jak wiele pracy włożył w swoją transformację. To jest jego ciężka praca, nieraz musiał podejmować trudne decyzje. Chciał pokonać samego siebie i osiągnąć cele, które sobie wyznaczył. Ostatecznie jego wysiłki zaowocowały pięknym osiągnięciem, jakim było przebiegnięcie półmaratonu. Ja sama z pewnością nie dałabym rady przebiec takiego dystansu, więc jestem pod ogromnym wrażeniem, mówiła ze wzruszeniem. Dodała, że jej mąż zmienił całkowicie sposób myślenia o życiu, co sprawia, że jest znacznie bardziej zintegrowany ze swoim ciałem i zdrowiem. To niezwykłe, jak pasja i determinacja zarówno Roksany, jak i Kevina kształtują ich wspólne życie, a ich historia może być inspiracją dla wielu, którzy marzą o zmianach w swoim życiu. Roksana i Kevin pokazują, że miłość i wsparcie mogą przekształcić najbardziej ambitne cele w osiągalne marzenia.